Dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
W kolejnym vlogu, a
Nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz rozpoczynaliśmy tutaj w tym miejscu i kiedy nagrywaliśmy takiego luźnego domowego vloga. Pamiętasz, kiedy, kiedy to było?
E, nie, generalnie ostatnio było naprawdę bardzo ciężko nakłonić Patrycjuszka do tego, aby właśnie nagrać coś takiego, wiecie, właśnie z domu, spokojnego, statycznego, aczkolwiek nigdy z nami chyba nie jest statycznie.
Ja generalnie potrzebuję jakoś takich fajerwerek, mimo że u nas się tyle dzieje.
Je.
Chciałbym też to wszystko przekazać Wam i pokazać w filmach, ale no nie zawsze jest to dobrze odbierane też.
Ale ja, ja też...
Przemysław mi zawsze mówi.
Tak, ja też zawsze Patrykowi mówię, że nie możemy każdego vloga nagrywać, nie wiem, z budowy, z podróży, no bo wiecie, to nie jest tak jakby tylko nasze życie. Mamy też takie normalne tutaj codzienne obowiązki.
Moim życiem jest tylko budowa i tylko nasz dom, ale dzisiaj obiecuję, że nie będę was tym tematem zamęczał. Także co mamy do pokazania?
O.
Właśnie przyszedł kurier, mamy do pokazania, e, zrobimy takie i mierzymy i pokażemy wam rzeczy, które w ostatnim czasie kupiliśmy.
O,
Także bądźcie koniecznie z nami. Widzimy się za moment. W sumie to nawet nie będziemy musieli widzieć się za moment, tylko zaraz zaczniemy pokazywać wam, co w ostatnim czasie sobie pozamawialiśmy, co pokupowaliśmy.
ale może zaczniemy po prostu od śniadanka, żeby wiesz, tak nabrać nowej, pozytywnej, piątkowej energii, a później przejdziemy do tego.
Dobrze, zgadzam się. Co szef kuchni na dziś poleca i serwuje?
Dzisiaj na śniadanie będziemy mieli koktajl warzywno-owocowy. My w zasadzie już generalnie kiedyś o tym wspominaliśmy, że zawsze z wyjazdów przywozimy jakieś takie nowe rytuały, nowe zwyczaje i jak byliśmy właśnie w Egipcie, to raczyliśmy się takimi smoothie, zielonym smoothie, więc postarałem się je odtworzyć, więc dzisiaj zrobimy też takie, taki właśnie napój, taki koktajl.
Ja wam jeszcze tylko na szybkości muszę pokazać, jaki prezent otrzymaliśmy od jednej z naszych widzek. Zobaczcie, to jest portret naszego synusia, naszego Paryska. To jest wszystko narysowane, naszkicowane, pokolorowane kredkami, ołówkiem. Zobaczcie, jak rzeczywiście tak naprawdę i w takim odbiorze, jak patrzy się na ten rysunek, Parysek wygląda dosłownie tak samo, tak samo ugina łapki, tak samo łóżka tutaj nadstawia. No jest to po prostu coś wspaniałego, coś pięknego. Bardzo serdecznie dziękujemy za taki prezent. No dajcie znać, przecież Parysek wygląda tutaj jak żywy.
Nasza Dzidzia skutecznie wymusiła na nas atencję, więc Patryk poszedł się właśnie bawić z Paryskiem. Ja natomiast przygotowałem już dla nas tutaj wszystkie rzeczy na koktajl. Mamy co? Mamy szpi... Wow, zadyma. Mamy szpinak mrożony. Wspominałem o tym, że ostatnio natknąłem się na ten świeży, że były po prostu zgniłe liście w środku, więc wolę jednak chyba ten mrożony. Mamy również truskawki, które kupiłem wczoraj. Bardzo ładnie one wyglądały, tak wiecie, w pojemnikach one stały, aczkolwiek w smaku miały bardzo Mało, ale na koktajl się nadadzą idealnie. Oczywiście mamy również jabłuszka, kiwi, banana. No i całość rozrzedzimy sokiem z pomarańczy. E, można to zrobić również z wodą, ale tak wiecie, ja wolę sok z pomarańczy z tego względu, że wtedy ten smak jest taki bardziej owocowy, więc jak tylko Patrycjuszek skończy się bawić, z,
My teraz nie możemy, jesteśmy zajęci. O Jezu, Parys!
z, z, zapraszam do roboty, tutaj kuchnia czeka, ewolucję.
Przemysław, zrób śniadanko i ja ogarnę całe mierzymy, pokażemy wszystkie rzeczy. Także najpierw musimy się nasilić, tak jak powiedziałem.
A, ale zobaczcie, jak on to specjalnie wszystko robi. Robi wszystko, aby tylko tutaj nie stać przy kuchni, nie robić nic, nie kroić, nie przygotowywać, także wszystkie inne obowiązki jak najbardziej tak, ale gotowanie nie.
They said she won't work the way that I want. It don't matter cause I want you the most. And if I can't be close to you, no matter what I try to do, another hundred times I make it right next to you.
No i zobaczcie właśnie, nie wiem czy mnie teraz widać, jak wyglądają świeże owoce. Banan, który po prostu jest tak twardy, że trzeba go obierać nożem.
Right in the air, I'm still chasing you cause I know this is not enough. If you can be next to me.
Ja się już nie mogę doczekać, aż wam pokażę i przymierzę te moje cudowności. Śmieję się, że to zajączek, że to króliczek przyniósł mi z okazji świąt takie piękne buty. My w ogóle zamówiliśmy sobie kilka par różnych różności, prawda, Przemysław? I zaraz wam będziemy to wszystko pokazywali, ale nie wiemy, od czego zacząć, od czego rozpocząć. Przemysław jeszcze tutaj, zobaczcie, cały czas szykuje dla was, w sensie dla nas szykuje koktajl, ale my zaraz go będziemy pić.
Robota mi się dzisiaj pali w rękach, ja nie wiem, o co chodzi, ale jest jakaś taka... Słuchajcie, nie wiem, za co się zabrać.
Tak, aura jest po prostu szalona. Mamy też do przygotowania kilka bardzo ważnych maili. Ja dosłownie przed momentem byłem z Paryskiem i przebiegliśmy się wzdłuż osiedla, żeby się tak rozkręcić, żeby się tak pobudzić. Ja ostatnie dwa dni siedziałem bardzo dużo przed komputerem, dużo e, takich umów i e, wycen, tak? Przeglądaliśmy, nazwijmy to tak, więc teraz musiałem się tak rozbudzić, ogarnąć, żeby wrócić do tego swojego, wiecie, do tej swojej energii. Także zaraz przymierzę te buty, zaraz rozpakujemy jedno zamówienie, drugie zamówienie i pokażę Wam jeszcze buty, które kupiliśmy dosłownie za grosze po sto dziewięć czy sto dziewiętnaście złotych. Zaraz Wam powiem dokładne ceny. Są to bardzo eleganckie takie slipersy, tak się to mówi, takie wiecie, eleganckie, zamso- zamszowe buciki, w które wsuwa się w kopytko. Także już Wam wszystko pokazuję. Wypijemy sobie koktajl i rozpoczynamy ten dzień. Tak się prezentuje pierwszy model. Zobaczcie, jakie eleganckie te buty są. Ja zawsze na wszystkie wesela, na wszystkie imprezy w takich butach się pokazuję. Wybaczcie, ale Parysek mi się tutaj e, zakręcił. Mają tutaj wyszywany taki piękny hafcik. Naprawdę bardzo fajnie są zrobione. Te kosztowały sto dziewięć, a te drugie sto dziewiętnaście. Nie wiem tylko tak naprawdę, które kosztowały ile, ale zobaczcie, no za taką kwotę takie piękne buty. My też zamówiliśmy sobie garnitury, mm, które będą pasowały właśnie zarówno do jednych, jak i do drugich. Tutaj mamy taką jaśniejszy, taki jaśniejszy ten haft i naprawdę pięknie on z tym garniturem się komponuje.
Zapraszam, taki
Ja po prostu czuję się tutaj rozrywany. Zdrówko, Przemysław, mamy dzisiaj bardzo mało czasu na wszystko.
Zdrówko.
Zaraz spróbujemy, jak ten koktajl, jak to smoothie smakuje.
Mm.
Co tutaj mamy? Jeszcze raz mi powiedz.
Mamy tak, mamy szpinak, truskawki, banana, kiwi, jabłko i sok pomarańczowy. Słuchajcie, to smoothie to jest specjalnie, my tak mówimy o tych garniturach, że ja muszę po prostu przejść na dietę sokowo, owocowo-warzywną, żeby w te garnitury się pomieścić.
Bardzo dobre. Bardzo dobry ci wyszedł. Ja tutaj go odstawię i zaraz sobie go dopiję, ale ja wam powiem, że jednak moim ulubionym obuwiem są to buty właśnie Nike'a. Czy to te takie za kostkę, czy to właśnie takie. One najlepiej mi się sprawdzają, są najwygodniejsze.
Ale to te Air Force'y, nie?
Tak, Air Force'y zarówno krótkie, jak i długie. Wybaczcie, że tutaj jest taki zamęt i zamieszanie, ale teraz będziemy wszystko przymierzali i wszystko wam będziemy pokazywać. Także Przemysław, ja teraz pokazałem buty, a ty przymierzysz resztę rzeczy. No ja też będę wbijał się w te moje, ale mamy podzielone zamówienie na Przemysława, na moje, także ja już nic nie mówię.
A, czy, czy, czy wspominałeś, w jakich okazjonalnych, okazyjnych cenach my kupiliśmy w ogóle te garnitury? Generalnie powiem tak, od czego zaczęła się historia. Pakowaliśmy się na wyjazd wielkanocny do Zakopanego. No i tak patrzymy na naszą garderobę, koszula letnia, koszula letnia, spodenki letnie, ee, Boże, jak to się nazywa, kąpielówki i stwierdziliśmy, że nie mamy tak naprawdę żadnych takich ubrań na taką przejściową porę roku, na właśnie wiosnę, jesień.
Tak.
Zazwyczaj nas tu po prostu nie było, zawsze wyjeżdżaliśmy.
Dokładnie. I pojechaliśmy do sklepów, na zakupy, do galerii handlowych i tam nie było nic, albo jak coś było, to kosztowało po prostu krocie. I stwierdziliśmy, że no nie może być tak, że w dzisiejszych czasach po pierwsze w sklepach nic nie było, nie było rozmiarówek, albo właśnie były bardzo drogie rzeczy i weszliśmy sobie w internet, poszukaliśmy, pozamawialiśmy i naprawdę pokupowaliśmy te rzeczy w bardzo atrakcyjnych cenach. Później Wam pokażę i powiem taką sytuację odnośnie jednego garnituru, za który zapłaciłem ponad dwa i pół tysiąca złotych, a my zamówiliśmy sobie garnitur za trzysta niecałe pięćdziesiąt złotych. Zamówiłem guziki z Chin, z AliExpress i zrobiłem sobie garnitur za czterysta złotych, który jest warty ponad dwa tysiące.
Dla mnie, dla mnie to jest niewiarygodne, że można kupić garnitur, który jakościowo, gatunkowo jest po prostu no Kozak, naprawdę świetny materiał, bardzo wygodny, dobrze skrojony.
Mm.
Za takie po prostu no, groszowe
Tak, no a ja kiedyś wydawałem naprawdę fortunę, żeby mieć, wiecie, taki dopasowany, zrobiony na zamówienie, pod moją sylwetkę, a okazuje się, że wystarczy poszukać, dobrze sprawdzić, zamówić sobie kilka rozmiarów, żeby trafić na swój odpowiedni. Przemysław naprawdę poszalał i kupił sobie, e, zamówiłeś sobie cztery, tak?
cztery garnitury. Zaraz może zrobimy taki, wiecie, jak to się nazywa?
Że będziesz się tutaj szybko tak...
Fitting, tak? Zobaczcie, to są właśnie te garnitury, które kosztowały w granicach od trzystu chyba dwudziestu do czterystu pięćdziesięciu złotych maksymalnie za cały komplet. Także gatunkowo naprawdę są świetne.
One się tak super układają. Bardzo ciężko będzie nam pokazać, jaki to jest materiał, ale to jest coś takiego jak len.
Parysku, Parysku, halo, halo, proszę zejść na dół, na dół.
Zobaczcie, Parysek zawsze jak tutaj rozkładamy ubrania, on po tym...
Zejdź.
O, zaczyna się dyskusja, słuchajcie.
Proszę zejść na dół. Kto tu widział takie rzeczy? Na dół, już, szybko. Siad. I czekaj ładnie teraz.
Tak, my teraz, Parysku, pracujemy. Zobaczcie, kochani, jaka to jest słodycz, jaka to jest pięknota. On naprawdę uwielbia chodzić wzdłuż tego łóżka, wzdłuż tego narożnika i będziemy musieli czym prędzej zamówić e, pranie tapicerki, pranie tego narożnika, ponieważ no Parysek troszeczkę zajechał, tak? Ale to nic, my dzidzi naszej wybaczamy. Także co, przechodzimy, Przemysław, do przymierzania pierwszego garnituru.
Tak, i, i, i właśnie o, tutaj planujemy wymienić guziki.
Tak.
Ty masz, ja muszę zamówić, żeby...
Ja już Ci zamówiłem, Ty się w ogóle o to nie martw.
A,
Zobaczcie, kochani, jaki to jest piękny materiał. Ja nie wiem, czy tutaj uda mi się to pokazać, ale on jest delikatnie połyskujący, naprawdę jest przegenialny w dotyku i będziemy tutaj zmieniać guziki. Ja zaraz Wam w ogóle te guziki pokażę, ponieważ mam, ale wykorzystałem je też do innej marynarki i zabraknie nam kilku sztuk, więc domówiliśmy i już Wam pokazuję.
jeszcze musimy kupić gajerek dla Paryska.
Ja już Wam kiedyś opowiadałem i pokazywałem kilka rzeczy z AliExpress, które udało mi się zamówić. Tutaj co prawda ten kolor złota mi nie do końca odpowiada, ale chcę, żebyście teraz zobaczyli na guziki w moim garniturze za ponad dwa tysiące złotych. To są te same guziki, które właśnie tutaj Wam e, pokazuję. Oczywiście jest inny kolor, ponieważ można było wybrać srebrne lub złote, ale to jest dokładnie to samo. W tej marynarce moja mama też przeszyła mi guziki, ponieważ tutaj były takie zwykłe czarne, a ja zamówiłem sobie takie srebrno-czarne, bardzo pięknie one wyglądają i właśnie te guziki będę chciał e, doszyć do tej granatowej marynarki, zarówno do tego garnituru, zarówno do mojego, jak i do tego e, Przemysława. Także tutaj mamy wszystkie e, garnitury. Tutaj widzę, że Przemysław przed chwilą coś wyciągnął i coś zabrał. Tutaj właśnie wróciła z pralni moja marynarka, którą też sobie sam Zorganizowałem i skomponowałem, także mamy teraz plan chodzić sobie w takich bardzo eleganckich rzeczach. O, zobaczcie, tutaj mamy na przykład też guziki bardzo podobne i kolorystyka ich jest taka sama. Nie, nie, tutaj mamy takie bardziej różowe złoto, ale zobaczcie, to jest wszystko to samo. No to jest prawdziwe mierzymy. My nigdy nie nagrywaliśmy takiego filmu na nasz kanał, ale to są tak fajne rzeczy. Przemysław, proszę tego nie robić.
Czekaj.
Proszę nie robić tego pinrola. Przemysław, nie, ja ci nie pozwalam.
Ja lubię, ale zobacz.
Nie, to bardzo nieelegancko wygląda. Przemysław się tak uparł i skręca sobie te nogawki, a wystarczy pójść do krawca i delikatnie je skrócić. To jest, Przemysław, wyglądasz po prostu ekstra w tym garniturze, naprawdę.
Tak? Ale się świetnie też w nim czuję.
Pozamawialiśmy sobie w ogóle, żebyśmy mieli takie same. Będziemy się razem z Przemysławem ubierali. Zobaczcie, zobaczcie, jakie tu jest wariatkowo.
On, on jest zazdrosny.
Parysku, czy ty jesteś zazdrosny? Dzidziu nasza kochana. Zobacz, jaki tatusiek jest elegancki. Przemysław, pokaż mi jeszcze też e, te buty. Pamiętasz cenę tych butów? Pokaż mi je proszę bokiem.
Chyba...
One też kosztowały około sto pięćdziesiąt złotych maksymalnie.
Nie, nawet nie. Nie, nie. Chyba sto dziewiętnaście te właśnie kosztowały.
Zobaczcie, lub za czterysta, może pięćset złotych, a wygląda po prostu jak milion dolarów.
Parę zejdź.
Nakręciłem się niesamowicie, ponieważ ja bardzo lubię lokować pieniądze w takich tanich, ale bardzo e, no, fajnych rzeczach. I te materiały są genialne.
Musimy...
Możecie sobie na Zalando wpisać tę markę. Róbcie sobie screeny. Tak, widać teraz, teraz wszystko widać.
Właśnie myślałem, że będzie, że będzie cena podana. Ja mam akurat rozmiar czterdzieści osiem i wszystkie garnitury naprawdę w tym rozmiarze na mnie są idealne. Jedynie co, no to spodnie są takie przyciasne w pasie, ale nad tym popracuję, więc...
Tak, nad tym troszeczkę popracujemy. Przemysław, ja ciebie poproszę teraz, żebyś przymierzył jeszcze, nie, tylko wiesz co, marynarkę, no bo spodnie to będzie widać, jak to wygląda.
Ten ciemny?
My sobie już pozmienialiśmy wieszaki. Ja jestem zachwycony, jak to wygląda. Zobaczcie, kochani, nie, to nie w tej, nie w tej marynarce. Zobaczcie, jakie tutaj są piękne podszewki. To wszystko jest zrobione i uszyte tak, że moja mama była pod wrażeniem. Zobaczcie, tutaj mamy też przy nogawkach takie delikatne obciążenia, żeby ładnie się układały te nogawki właśnie na butach. To jest kolejny.
Ale ja się teraz, ja to się teraz czuję jak taki model na wybiegu.
No bo ty, Przemysław, jesteś jak model. Zobaczcie, jaki piękny kolor. Teraz w kamerze jest idealnie pokazane e, i oddaje ten kolor, jak on w rzeczywistości wygląda. Wszystkie garnitury są właśnie tej marki, także róbcie sobie naprawdę screeny i wyszukajcie na Zalando, e, bo warto pokupować. Teraz idzie sezon weselny, komunijny.
I co mam jeszcze poprz...
Tak, no za-, załóż jeszcze szybko Te dwie marynarki. No mi bardzo nie podoba się ta nogawka, kochani, zobaczcie, porównajcie sobie, tak jak Przemysław sobie skręca te nogawki, z jednej strony jest skręcona, a z drugiej jest puszczona normalnie i zdecydowanie nie, ale to naprawdę nie wygląda fajnie, ale zobaczcie, ten garnitur naprawdę w całości prezentuje się doskonale.
No bo wtedy jest tak sportowo bardziej.
Ja jeszcze muszę potwierdzić i zaraz sprawdzimy dosłownie, że te garnitury kosztowały mniej niż czterysta złotych, prawda? W całości.
W całości. Jed, jeden chyba był tylko troszkę droższy, ale kosztował, nie wiem, czterysta dwadzieścia, ale cała reszta naprawdę była w tych czterystu złotych zamknięte. Ja jestem po prostu zachwycony tym, jak one leżą, jak są skrojone, jak gatunkowo są dobre i jak fajnie się w nich czuję. No Święty Mikołaj to był chyba w tym roku dużo wcześniej.
Ale Przemysław, przyznaj, że ja, ty sobie zamawiasz, do, zamawiasz dosyć sporo rzeczy, a ja...
Słucham? Ja sobie zamawiam sporo rzeczy?
No, oczywiście, że tak, bardzo dużo sobie zamawiasz.
Ja zamawiam sporo rzeczy dla ciebie.
Zaraz wam pokażemy jeszcze zamówienie z tego sklepu tutaj spod Warszawy. O, zamówiłem sobie, pamiętasz, tą koszulkę taką bardzo ładną i kilka takich płaszczo... Nie wiem, jak to, jak to nawet nazwać. Zobacz, jak, jaki ładny kolor, jak to wygląda.
Okej, jest, jestem ciekawy.
Trzeba to pootwierać tutaj bardzo delikatnie, ponieważ nie wiem, czy trafiłem z rozmiarami, ponieważ to wszystko jest pozamawiane pierwszy raz. O Jezu, jakie ładne.
Ale zobaczcie, jaki fajny, fajny materiał, taki gruby.
Taki płaszcz akurat kosztował sześćset, sześćset sześćdziesiąt złotych. Jest to nieco więcej, ale jest naprawdę bardzo fajny, bardzo jakościowy.
Bardzo ładny.
Mam już taki gdzieś tutaj granatowy powiesiłem i jego już sobie zachowałem i zatrzymałem. My stwierdziliśmy, że nie ma co kupować już w sieciówkach, nie ma co kupować w sklepach takich ogólnodostępnych, ponieważ...
No ale zobaczcie też, jakie ładne guziki, naprawdę bardzo fajnie wykonane.
Tak, zaraz wam, kochani, przymierzę. Dajcie mi chwilę, bo nie mam teraz tutaj co wam opowiadać, a chcę wam pokazać po prostu już efekt, jak go na siebie założę. No i zobaczymy, jak mi w tym kolorze będzie, bo mi różnie, prawda? W szarościach na przykład jest mi bardzo, bardzo nieładnie, bardzo nie do twarzy.
Ale to jest, ale to jest dziwne, no bo tobie w szarościach zawsze było dobrze.
Nie wiem. Zamówiłem sobie też taki szary i wyglądałem w nim naprawdę bardzo e, nieatrakcyjnie, delikatnie mówiąc.
To, to jest, słuchajcie, S K. Ona jest taka troszkę oversize'owa, ale ona właśnie ma ten pasek po to, aby gdzieś tam tak jakby sobie ten profil wyrobić.
Zaraz y, zobaczymy. Ja teraz tutaj, jeszcze tutaj było tak właśnie, żeby sobie to przewiesić.
Hmm, fajnie wygląda.
Dobrze to wygląda w ogóle?
No, czekaj, bo tam akurat moje ciżemki przeszkadzają trochę w...
Ale nie, te buty jeszcze chcę wam pokazać, zobaczcie, ja się czuję w ogóle, jakbym coś wam wciskał, jakbym wam coś reklamował, a to absolutnie nie jest reklama, tylko my szukaliśmy bardzo długo fajnych rzeczy, fajnych jakichś takich firm i marek.
Fajnie, bo wziąłeś te ciżemki, żeby ich nie było widać, a poszedłeś do przodu i dalej je widać. Do tyłu proszę.
Dobrze, do, do tyłu, do przodu, powiedz mi, jak w tym kolorze.
Super, bardzo ładnie. Bardzo ładny kolor. Wiesz co, nie wiem, czy on nie wygląda czasem lepiej niż ten jasny.
Ale zobacz, jak oni wysyłają, to wszystko jest takie onitkowane.
No tak. A nie, bo to jest od ten, ale tutaj odstają jakieś nitki.
No będzie to wszystko trzeba poogarniać. Ale dajcie mi, kochani, znać, czy zostawić sobie te dwa, bo mam też granatowy, który wam zaraz pokażę. Czy ten beż, czy brąz? Jak ty myślisz, Przemysław?
Wiesz co, generalnie ja bardzo lubię beżowy kolor, ale w tym wydaje mi się, że wyglądasz lepiej. Bardziej tak jakby wy, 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 bardziej wyraziście.
No jestem, wiesz, jestem teraz nieopalony i tak głupawo może w tym wyglądam, ale...
A załóż ten granatowy teraz tak dla szybkiego porównania.
Dobrze.
Od razu. To jest...
To jest zdecydowanie mój kolor, więc też muszę się zastanowić, czy będę chciał zostawiać jeszcze te trzy, te dwa. No bo po pierwsze, mamy tutaj taki sam krój, tamten brązowy to totalnie nie będę miał do czego nosić, aczkolwiek no nie mogę chodzić cały czas e, w granacie.
No, no ale zobacz, masz granatowy płaszcz, beżowe spodnie, pomarańczowe buty. Fajnie to wygląda. Naprawdę cała stylóweczka jest super, więc ja bym ten, ten granatowy na pewno zostawił.
Okej. Tak, no ten, ten granatowy to ja już z szafy wyciągnąłem.
Tamte...
Tego, ten płaszcz już na pewno zostawiam, ale mam jeszcze w podobnym stylu marynarkę, którą też sobie zamówiłem właśnie na Zalando i zaraz wam pokażę, jak ona wygląda.
No ale to jest generalnie rewelacyjne.
Bardzo ładnie to wygląda. To też było w innych kolorach i zamówiłem sobie właśnie taką marynarkę w kolorze szarym, ale nie wyglądała ona, no w sumie tak wystarczy, nie wyglądała ona na mnie dobrze, po prostu jakoś tak się zlewałem.
Super. Nie no, granat to...
Ale jaki to jest materiał, kochani, ja nie znam się w ogóle na materiałach, ale to jest tak, że jak suniemy po tym ręką, to jest tak milusio, mięciusio.
Pokaż, pokaż to jeszcze raz, zrób to jeszcze raz, ten sam ruch.
Zobacz, no po prostu to jest tak, jakbym głaskał paryska.
Jezus. No i z takich letnich stylizacji, proszę bardzo, jaki komplecik sobie Patryk zapodał.
No, ja to jest w ogóle mój pierwszy komplet, może nie w życiu, bo jak byłem mały, to moja mama w takich kompletach mnie, w takie komplety mnie ubierała, ale zobaczcie, jaki lniany, naprawdę bardzo fajny komplet z Zary. Zamówiłem sobie czarny, zamówiłem sobie też biały. Idealny będzie na wakacje, już wam mówię, spodenki kosztują sto czterdzieści dziewięć złotych, a koszula kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, czyli razem dwa, trzy, jeden w pamięci. Nie mam pojęcia, ile to jest.
Jakieś trzysta chyba dwadzieścia złotych wychodzi.
trzysta dwadzieścia złotych za taki komplet. Założyłem do niego też takie Air Force'y, zobaczcie, ale one nie do końca tutaj do tego pasują, więc będę musiał sobie wymyślić inny look, inny plan. Nie wiem, czy takie trampeczki Diora by do tego nie, wiesz, te takie czarno-szare nie pasowały, ale no teraz akurat miałem pod ręką te najeczki, także dobrze się w tym czuję i w ogóle no to jest sto procent len.
Mhm. Wiem, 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 wiem. Bardzo ładnie wyglądasz.
Także fajnie, że w sieciówkach pojawiają się i takie rzeczy. Oczywiście w sklepie tego nie było, tylko przez internet to zamówiliśmy.
Kolor biały.
Nie, no ale powiedz, Przemysław, przyznaj sam, ja generalnie nie wyglądam dobrze w takich rzeczach, a tutaj ten len, ten krój, to wszystko wygląda bardzo fajnie. Tutaj musiałem zdjąć tą e, żonobijkę, tak się to <laughs> chyba mówi, tą taką, wiecie, koszulkę na ramionczka, ponieważ ta koszula jest bardzo prześwitująca, ale jak będę opalony, będzie to naprawdę bardzo ładnie się prezentowało, bardzo ładnie wyglądało i to jest fajne. Wydaje mi się, że jak się to dobrze poskłada i włoży do walizki, to nie będzie to takie pogniecione. Teraz jest to pogniecione.
Ja, ja, ja już widzę tutaj po prostu, jak swój korpus tym brokatem całym świecącym wysmarujesz.
Ja uwielbiam takie olejki z drobinkami, z... Jak to się nazywa?
No z drobinkami.
Z drobinkami, wiecie, i tak się cała skóra świeci i po prostu przechadzam się tak na kolację. E, świetny wakacyjny look, świetny wakacyjny klimat. E, teraz, e, teraz Przemysław jeszcze Wam pokaże, bo Ty też sobie jeszcze coś pozamawiałeś i dzisiaj po prostu będzie taki film z mierzenia, z pokazywania stylizacji. Często o to pytaliście, a my nigdy w sumie takiego filmu jeszcze nie zrobiliśmy, także dajcie znać koniecznie, jak Wam się podoba taki odcinek i może jak będziemy wpadali jeszcze w taki szał zakupowy, to nagramy taki właśnie odcinek z naszymi nowościami w szafie. Przemysław jest już gotowy do mierzenia kolejnych rzeczy. Bardzo ładnie Ci w tym sweterku jest. Ja...
A tak bardzo go nie chciałeś.
Tak, ja Przemysławowi go odradzałem, ponieważ też zamawialiśmy go przez internet, a bardzo fajnie się prezentuje.
I on naprawdę był tani, bo gatunkowo jest świetny, kosztował chyba dwieście dziesięć złotych, więc naprawdę bardzo taki fajny sweter na chłodniejsze wieczory.
Tak, i to jest ze sklepu, w którym no, te rzeczy są e, troszeczkę droższe. Przemysław sobie też zamówił taką kurtkę, jak ja mam, tą e, granatową. Myślę, że możecie już ją kojarzyć dobrze z tutaj naszych filmów, z naszych vlogów. Bardzo ładnie Ci jest w tym kolorze. Ona jest taka przejściowa, ale jest naprawdę e, ciepła też. Fajnie chroni i fajnie chroni od wiatru, to chciałem jeszcze dodać.
Jest też wodot-, wodoodporna.
I za moją namową, najpierw Przemysław, proszę zacznij od zielonego. Za moją namową Przemysław zamówił sobie dwa takie same płaszcze.
Zielone.
Jeden taki beżowo-kamelowy, a drugi taka królewska, piękna zieleń. Przemysław wygląda w tym kolorze po prostu jak milion dolarów.
Ale dalej nie jestem jeszcze tak do końca.
Bardzo ładnie wyglądają. Tutaj mają taką delikatną naszywkę, takie małe logo tej marki, piękne, srebrne guziki. Wyglądasz, Przemysław, w tym po prostu. Zapniesz się, proszę. One są takie oversize'owe, Ale tak jak miałeś jeszcze ten sweter, teraz jesteś po prostu na t-shirt, wyglądałeś w tym świetnie. I mamy jeszcze jeden kolor beżowy, także Przemysław, czyń swoją powinność. Proszę bardzo, ten od ciebie odbieram. Naprawdę ta zieleń. O, jeszcze tutaj ma taki bardzo fajny z tyłu znaczek, można tak nazwać, taką dekorację. No i w tym beżowym to oczywiście tak mega klasycznie, bardzo fajnie. Do bluzy nawet z kapturem będzie pięknie to wyglądało. Zobaczcie, jak nasza dzidzia tutaj sobie siedzi, w szoku jest.
Bo on nie, nie wierzy w to, co się dzieje.
Jaki burdel tatuśkowie tutaj zrobili. Parysku, co tutaj się, powiedz, mój kochany, dzieje? Ty jesteś przyzwyczajony, że tutaj się po prostu sceny dantejskie dzieją, ale po prostu dzisiaj to już jest jakaś chyba przesada. I co, kochani, to już wszystko na dzisiaj. Dajcie nam koniecznie znać, która stylizacja, które rzeczy najbardziej przypadły wam do gustu i w ogóle, czy taki film się wam spodoba. Zrobimy taką próbę, ponieważ no, tak jak wspominałem, my nigdy czegoś takiego nie nagrywaliśmy. Przemysław ogarnia tutaj i robi porządek, ponieważ naprawdę zrobiliśmy tutaj niezły harmider. Także my się z wami żegnamy. Bardzo wam serdecznie dziękujemy za to, że byliście z nami. Koniecznie zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz oraz łapkę w górę, a my się widzimy z wami już w kolejnym vlogu. Do zobaczenia, kochani. Pa!